Siema, Gabor z tej strony, a to jest mem. Manga i Netflix Adaptation. E, jakiś rok temu, czy tam więcej nawet, był taki cykl Gabor przegląda memy o S C P. E, wy mi teraz wtedy bardzo e, dużo memów o S C P nagraliście, na, wysłaliście na mojego Discorda i ja nie wykorzystałem tych wszystkich memów, a uznałem, że skoro to lesi, siedzi w formie archiwalnej na moim Discordzie, to mogę sobie z tego nagrać odcinek, bo przegląd memów to też jest taki spoko content według mnie, w sensie ja kiedyś bardzo dużo oglądałem przeglądów memów, na przykład w formie Overwatcha u Gimpera, hajsowników Gimpera, swego czasu legendarnych, więc uznałem, że można coś takiego zrobić, poza tym to są memy o S C P, ja bardzo chętnie się pośmieję. Link do mojego Discorda w opisie, bo ciągle ten Discord funkcjonuje, jest tam dużo fajnego kontentu. Zapraszam serdecznie, a my lecimy. Pierwszym memem, w ogóle będę to starać się jakoś w takiej fajnej, miłej formie zmontowanej robić, jest to, nie wiem, to, to są trochę memy autorskie, pewnie trochę internetowe. W każdym razie manga, anime, Netflix Adaptation. Przepraszam, że się nie śmieję, ale ja już ten mem wisi na moim ekranie od pięciu minut, więc już co się miałem pośmiać, to się pośmiałem. W każdym razie jest to śmieszny mem, głównie dlatego, bo... Znaczy też nie rozumiem, ja ani nie oglądam mangi, nie czytam manga, ani nie oglądam anime. Mangą jest S C P zero dziewięćdziesiąt sześć z Containment Breacha, anime jest pierwsza wersja S C P zero dziewięćdziesiąt sześć z S L A, a Netflix Adaptation jest aktualną wersją S C P zero dziewięćdziesiąt sześć z S L A, gdzie według mnie przynajmniej ta najnowsza jest najlepsza, więc nie wiem czemu Netflix Adaptation, skoro Netflix Adaptation chyba jest najgorsze i manga powinna być najlepsza, nie wiem. Next. Y wszystkie z tych trzech rzeczy cię okłamią, tak? All three. Wszystkie trzy cię okłamią. Nigdy nie pytaj kobiety o wiek. Pa, go, mężczyzny o jego wypłatę. I fundacji S C P, gdzie i w jaki sposób zyskują klasę D i ty, bo to jest angielski mem. Widzowie, teraz wjeżdża przej, bo ja nie, nie znam wszystkich, a piszę maturę w tym roku. Co znaczy inmates? Więźniowy. A row to, że pod rząd. Jak was śmieszy ten mem, to chyba się zaśmialiście. Nie wiem, nie, nie śmieszy, bo go nie rozumiem. Polskie memy są lepsze, bo się je rozumie. Nie, paradoksalnie ja umiem angielski, tylko akurat nie taki. Yy, o, to jest turbo duży mem. Yy, <laughs> Ktoś! Czekajcie, co? Ja jestem debilem. Somebody minding their business having a face. It's free real estate. Buja. Jestem debilem, <laughs> absolutnie. Nie, nie, podziękuję. Policjanci zamykają ogromną yy, grę yy, wychowanego w, na trzy tysiące osób w Ikei i <laughs> to jest zabawne akurat.
<laughs> To akurat mnie śmieszy, yy, bo <laughs> Class Object już nie jest Euclid S C P trzy tysiące osiem, tylko jest Neutralized, bo zamykają. To jest to, to akurat zabawne. To ten mem mnie śmieszy. Ja w ogóle te memy są super, bo są zabawne. Yy, gorzej jak nie są zabawne, wtedy nie są super. Doktor Bright wyjaśniający to, yy, że S C P zero dziewięćdziesiąt sześć lubi grać w Peekaboo. Klasa D. <laughs> To jest też zabawne. Yy, ja w ogóle jestem fanem tego patternu, że mamy Zendaya i Toma, e, Tomiego, nie Tomiego, Toma Hollanda, e, tylko bez tych wkładek Spider-Manowych na oczach. Więc jestem fanem tego patternu, e, ale jest zabawny, ten mem też mnie śmieszy. Też paradoksalnie nie wiem za bardzo, jak się zachować w formie e, przeglądu e, memów, e, ponieważ co ja mam oglądać mema i mówić siema, to mnie śmieszy, to nie? Albo to jest dla mnie żałosne, to nie? Nie, nie wiem, to buja. Ale ma, jest macie Gabor Honest Reaction. E, Psychologist, the ultimate life form doesn't exist, the ultimate life form. Ej, ale to jest outdated w ogóle. To są wiadomości wysłane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a to nie jest prawda. E, w sensie naszyjnik już nie jest na szyi e, pani Elżbiety, bo pani Elżbieta dokonała żywota w międzyczasie. Dokonała żywota, żywotu, więc chyba zdjęła. W każdym razie no dwa lata temu, w ogóle dwudziestego piątego marca, to za siedemnaście dni, ten mem był aktualny. <laughs> Co my tu mamy? Jest S C P sto siedemdziesiąt trzy, jest naukowiec i ochroniarz, albo jest S C P sto siedemdziesiąt trzy pokazujący środkowy palec i ochroniarz się śmieje, a naukowiec to notuje. Spoko. Ja chciałbym się śmiać jak ten ochroniarz na tym. A, to jest bardzo... To, to, tego mema znam, bo już go postowałem nawet sam u siebie na karcie społeczności. Kiedy pa-, przez przypadek patrzysz się na twarz S C P zero dziewięćdziesiąt sześć, to jest Guess I Will Die. I w ogóle y, jest taki jest pattern, to jest w ogóle przeróbka y, jakiegoś takiego patternu, że Guess I Will Die. Y, o właśnie, z tym dziadkiem takim. Zaraz wam pokażę. O, z tym dziadkiem, sorry za jakość. Yy, przeróbka tego patternu. W każdym razie zabawny, mem fajnie narysowany i ja go bardzo też kilka razy postowałem u siebie w social mediach, bo mnie śmieszy, jest śmieszny. Yy, some things are just not to be messed with. A, to nie chciałbym mieć z tym do czynienia. W ogóle bardzo często przejawiał się motyw tego, żeby S C P sto siedemdziesiąt trzy był, chodził z naklejoną na taśmę kart zdjęciem z S C P zero dziewięćdziesiąt sześć. To jest broń atomowa, moi drodzy. <laughs> W każdym razie też się spotkałem z tym, żeby w obliczu pojawienia się S C P sto siedemdziesiąt trzy, co jest to absol-, totalną abstrakcją, po prostu mieć otwarte jedno oko, później mieć otwarte oba, później zamknąć te.
I nie mrugać oczywiście w międzyczasie i to mniej więcej ogarnia, żeby mieć jedno otwarte, drugie zamknięte. Wiecie, o co biega. Tego mema też już widziałem. Uh, attention all class D personnel, please enter the containment chamber. I tu jest klasa D z mopem i wiadrem. Uh, I to jest postać JoJo. Ja JoJo nie oglądałem. Mam kilku znajomych, którzy oglądali i polecają. Uh, ale to jest postać JoJo i w ogóle bardzo fajnie przerobiona. Na, tylko jest tak ciulowo trochę wklejony ten mop i to wiadro. W każdym razie bardzo często widziałem pattern tego, że ta postać gdzieś idzie, jest taki widok od pleców. Ale bardzo fajnie przerobiony, że tu logo, tu, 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 tu e, e, uniform e, pomarańczowy. E, to jest <laughs> zabawny mem, e, bo <clears throat> S C P sześć osiem dwa gad trudny do zniszczenia i mamy wszędzie te, one się jakoś tak nazywają, te totemy z Minecrafta, co się znajduje w tych mansionach. E, Totem of Undying chyba, no on się jakoś tam nazywa i on zapobiega śmierci. I dosłownie ma cały ekwipunek, no, ten S C P. Hello S C P sześć osiem dwa. Jest doktor Bright from S C P Foundation. Spell I C A P data expand. <laughs> W sensie, nie rozumiem tego mema. I C U P? A, dobra. No, ale w sensie Me, są takie memy, że ogólnie format tego memu jest zabawny, że jest w takiej formie zrobiony, bo ja lubię ten format memów, to po pierwsze. Po drugie, yy, gry słowne angielskie, że jak, yy, jak masz coś yy, przeliterować i jak masz I C U P przeliterowane po angielsku, to masz I C U P, czyli ja widzę ciebie, jak sikasz. I jest tata expand i Godzilla robiąca T-pose. To jest zabawny mem. Mnie śmieszy. When you are in the middle of containment breach and you hear a femur crunch. Oj, to jest w ogóle chyba screen z jakiejś kreskówki, której nie oglądałem. Ale no ja nie chciałbym się poczuć jak ta postać, bo w momencie, w którym jesteś w środku wyłomu przechowawczemu, przechowawczego i słyszysz <clears throat> femur to jest kość biodrowa? Dobrze pamiętam? Chyba? Halo, tłumacz, tłumacz będzie bardzo często wykorzystany, mam wrażenie, w tym odcinku, ale to dlatego, że chcę wam przekazać wartościową wiedzę. Fim, femur. Kość udowa dokładnie, nie biodrowa. Kość udowa. <laughs> Aj, to jest dobra! Zrozumiałem tego mema, że to jest S C P sto sześć i taki, on jest taki horny wzrok, w sensie horny wzrok, także y, on wie, o co biega. <laughs> Buja. Kiedy zostajesz przypisany do jakiegoś bezpiecznego przez glut, glu, glutka, który lubi ciastka i tulić się do stóp. Stonks. No tak. Yy, stonks. Yy, trochę zżera mnie cringe. Yy, znaczy nie zżera mnie. Takie, taki nie jest górnolotny ten mem pod względem śmieszności, ale yy, pewnie jest, yy, jak to się mówi, yy, Yy, pobudził kreatywność, ponieważ ktoś stworzył go prawdopodobnie samodzielnie kiedyś. Yy, Girls locker room. Oh, I hate, I hate P E so much. My makeup is gone. Boys locker room. To jest prawda. Kocham. W ogóle memy z kategorii, one w swego czasu doznały drugiej młodości, albo po prostu e, dostały po prostu falę popularności i memy z kategorii e, szatnia chłopców i szatnia dziewczyn to są turbo zabawne memy i absolutnie nie wiem, nie jestem kobietą, ale z relacji kobiet, które znam, to faktycznie szatnie kobiet to było: o Jezu, nienawidzę W F-u, boli mnie brzuch, mój make-up się zjebie, yy, a męska szatnia zawsze wyglądała w ten sposób. Albo było tam siwo, bo były dezodoranty łączone z epetami i bujało potężnie. Albo ktoś robił machine guna z mydła. Piękne! Buja potężnie. Everything Doctor Brian is not allowed to do at the Foundation. pięćdziesiąt cztery trzydzieści jeden trwa ten film. Doctor Brian, existence is pain. Egzystencja jest bólem. Nie, nie rozumiem, o co chodzi z pięćdziesiąt cztery trzydzieści jeden. Może ktoś wie, o co chodzi. Jak wie, to może napisać w komentarzu albo stawić łapkę w górę pod tym odcinkiem. Tak. S C P sześć osiem dwa. Please kill S C P sześć osiem dwa. Ok, you are dead. Please tag someone else to kill. S C P Foundation. What in the secure contained protect fuck. <laughs> To jest fajne, bo większość tych memów jest yy, po pierwsze nieznane mi. Po drugie, to jest zabawny mem, w sensie on mnie śmieszy. Szczególnie zwrot what in the secure contained protect fact. E, fuck. E, bardzo śmieszny mem. E, bo to by, gdyby to było takie proste. E, w ogóle mem Discordowy, to są zabawne. O, kolejny mem, nie wiem z kim, chyba wygląda też na JoJo, ale nie wiem, nie oglądałem. Oi, Sos Yos Yosuke, I erased some weird angry reptile and now some people calling themselves the Foundation are trying to erase my memories. Nie wiem, o co chodzi, bo nie wiem, kim jest Yosuke. W każdym razie y, usunąłem jakiegoś dziwnego i wkurzonego gada i teraz kilka ludzi mówi, nazywają się fundacją i próbują zniszczyć moje pamię- moją pamięć. W sensie no tu chodzi o środki amnezyjne i fundację S C P, ale nie wiem, kim jest Yosuke, więc. When it's almost Christmas, but your seven years old says that he saw a naked man outside, you what? Ej, paradoksalnie odbijając od tego, że S C P, Boże, trzy tysiące, je, który to był? Sze, nie, sześć, siedem, osiem, sześć, osiem, siedem, siedem? No, Yulman ogólnie, to jest przerażające S C P. To, to jest przerażające jeszcze bardziej. Ja już nie jestem w wieku, niech wszyscy siedmiolatkowie się boją. <laughs> Ale to jest przerażające S C P. Son, always remember, dying is gay.
Memy z Team Fortressa też są zabawne. cztery sześć sześć sześć, przepraszam. Memy z Team Fortressa są zabawne, a jeżeli S C P sześć osiem dwa uważa, że umieranie jest gejowe, to jest trochę nieuczciwe, bo, bo nie. Random D-Boy Chaos S C P zero czterdzieści dziewięć. <laughs> To jest zabawne. W ogóle cała ta scena, to jest scena z filmu Klopsiki i zjawiska pogodowe, inne zjawiska pogodowe, tego policjanta, jak on biegnie i było kilka memów z tym, jest zabawne. W ogóle, o, memy na podstawie bajek są cudowne. W każdym razie jestem pewny, że S C P zero czterdzieści dziewięć na pewno by tak zareagował. <laughs> Mniej śmieszy. Kiedy jesteś S C P zamknięty w dziewięćset czternaście i słyszysz, że za minutę jest dekontaminacja. My time has come. To jest spoko mem, w sensie jest taki trochę normicki, żeby się z niego zaśmiać, ale mi się podoba, bo to jest prawda, że my time has come. Mem oczywiście zrobiony z Kung Fu Pandy, pierwszej części, o ile się za-, dobrze pamiętam, ale to jest relatable i, i czasami się tak czułem. Who would win? zero S C P zero ninety-six. one hundred chance that you will die, creepy boy. Enderman. Blocky boy can say the N-word. <laughs> Memy z kategorii Who would win też są zabawne. Eee, ja, wiesz co, wydaje mi się, że Enderman wygląda. W ogóle paradoksalnie ci panowie są bardzo podobni do siebie. W kontekście długości odnóż, rąk, nóg yy, i bycia wysokim. Polecam. Yy. This type of, of shit is why I cure people. Jezu, to jest... Mi się kojarzy z tym taki mem, który jest takim ufolutkami i jest takie, wiecie, takie z wyrzutami sumienia te ufolutki. Jest napisane, że właśnie dlatego was obserwujemy. <laughs> Nie wiem, czy to jest inspiracja tego memu, swoją drogą bardzo ładny art zero czterdzieści dziewięć. O, to jest lore, lore S C P mem. I make anomalies for fun, I don't even need money. Please buy this anomaly we found, I want a twelve yacht. Kurde, to jest takie... Oni się jakoś nazywają, te organizacje. Ta się skupia na tym, żeby opierdalać anomalie, a ta chyba je tworzy, nie wiem. I to jest M C D. Jezu, to jest Max Corporation jakiś, nie pamiętam, jak to się nazywało. W każdym razie kiedyś robiłem quiz o organizacjach i wtedy wiedziałem, o co chodzi. W każdym razie jakoś się to nazywało, nie pamiętam. Terrified eleven years old me explain how S C P zero ninety-six will come for me because I saw a picture of him back that my mom. To jest zabawne. <laughs> To jest zabawne. W sensie uważam, że taka sytuacja mogła mieć kiedyś miejsce. E, bo przecież S C P to prawda, kappa. W każdym razie Parents Honest Reaction. Oczywiście jak ktoś nie rozumie, to przerażony jedenastoletni ja, yy, tłumaczący, jak S C P zero dziewięćdziesiąt sześć przyjdzie do mnie, ponieważ widziałem jego obrazek. Moja mama, mój tata. <laughs> Piękne, zabawne. Ten format memów też jest cudowny. Kocham memy. Memy są cudowne. Mam na komputerze dwanaście tysięcy, dwadzieścia tysięcy memów zapisanych chyba. Doktor Bright umiera. Też doktor Bright. Ty głupcze. Mam jeszcze siedemdziesiąt alternatywnych kont. Eggman z Sonika. W ogóle w kwestii Eggmana to bardzo dobrze zagrany przez yy, Jezu, Jimmy'ego Carrey'ego w filmie Sonic. Bardzo dobrze zagrany, polecam serdecznie sobie obejrzeć. Byłem chyba na obu częściach w kinach, o ile się nie mylę. Ja wychodzę w nocy do toalety. Stary, wyjadający jedzenie z lodówki. Ten mem też już widziałem, on jest trochę stary. W każdym razie jest zabawny, yy, bo niektóre faktycznie obrazy S C P-ków wchodzą idealnie w ten kontekst. Na przykład jest taki mem jeszcze z S C P zero dziewięćdziesiąt sześć, yy, kiedy w końcu skończysz grać i wyjdziesz na przykład do lodówki i coś zjeść i cornflakes. <laughs> Pewnie widzieliście tego memo. Zabawne. Z Von Kerry. Yy, o, a jakiś autorski mem. Kiedy ktoś ci mówi, że jego ulubiony S C P to Siren Head. To jest taki normicki mem, ale mi się podoba, bo zakładam, że ktoś może zareagować w ten sposób. Swoją drogą, ciekawostka, nigdy nie oglądałem Simpsonów. What's going on? It's annoying or not interesting. I am in this photo. I think it should be on Facebook. It's spam. Nie rozumiem tego mema. Czy, czemu jest zaznaczona opcja, że ja jestem na tym zdjęciu? Czy to jest jakiś S C P toaster? Nie mam pojęcia. Jak mówicie na to urządzenie? To jest toster, opiekacz, zgrzewacz? Dawajcie znać. Ja sobie kupiłem ostatnio toster. Znaczy opiekacz. Hold employees to high ethical standards, put people in boxes because they are abnormal. <laughs> Me, przepraszam, ja na każdym zasadzie, na każdym memie będę mówić, że to jest super format memu, bo jest super formatem memów. W każdym razie, y, dla osób, które nie rozumieją, y, podtrzymywać pracowników na wysokich poziomie, na wysokim poziomie etycznym, czy schować ludzi w pudełka, ponieważ są oni trochę nienormalni. Y, I Fundacja S C P zastanawiająca się czemu. Znaczy, co wybrać. Y, R T X off i R T X on. Ja w ogóle mam wrażenie, że S C P jeden cztery siedem jeden chyba, ja dobrze pamiętam numer, ma nadnaturalną ilość y, obrazków przedstawiających tego S C P K jako kobietę, co mnie dosyć trochę przeraża i dosyć ciekawie intryguje. Tak samo zero cztery dziewięć dosyć mocno jest często przedstawiane jako baba, co też jest trochę dziw-, dzi-, dziwne. W każdym razie memy z kategorii R T X off i on jest, są super. Pamiętam, jak Nvidia ogłosiła R T X-a jako technologię nową i było wysyp tych memów i one zawsze mnie śmieszyły.
W każdym razie no nie jest on ultra zabawny na pewno. Druga wojna światowa się zaczyna. Gracze Minecrafta kopią w ziemi. Gracze Fallouta zbierają kapsle. Gracze S C P mają wydrukowane zdjęcie S C P zero trzy dziewięćdziesiąt sześć. Ja raczej z tych trzech zaliczyłbym się do graczy Fallouta. <laughs> Ale to jest zabawny mem. Jest oczywiście SpongeBob. N T F. Ale w ogóle macie cudną wielkość tego mema. M T F-y. Yy, trzech turbo wytrenowanych, elitarnych yy, żołnierzy, którzy nie mogą zostać zatrzymani przez nic, yy, przez żadne niebezpieczne obiekty S C P. M T F. dziesięć tysięcy M T F-ów weszło do placówki. Wszyscy umarli w windzie. <laughs> Haha, okej, to jest zabawne. Yy, to jest chyba yy, kolabo pomiędzy yy, S C P and, yy, Containment Breachem zwykłym, gdzie faktycznie te M T F-y w, M T, w yy, Containment Breachu były turbo, ale to turbo potężne. Tak samo w M T F modzie. Yy, tak M T F-y w S C P na przykład Containment, w S, S Secret Lab to jest, to jest żart. <laughs> Zabawny mem. S C P jeden dziewięć dwa sześć Object Class Keter. I ta pani, która próbuje się łamać do kościoła. Czym jest S C P jeden dziewięć dwa? Coś dziwnego. Nie, nie śmieszy mnie ten mem, ale trzy osoby śmieszy. Autorskie. Ja jestem najpotężniejszym bogiem. Nie, to ja jestem najpotężniejszym bogiem. Amatorzy. Co tam powiedziałeś, mały? Amatorzy. Gdzieś widziałem te zdjęcia. Ale to są jakieś zdjęcia, których absolutnie nie mam pojęcia, o co w nich chodzi. To trzeba być into S C P lore, a ja jestem into... Słyszę piosenkę Living on a Prayer. M- mój mózg. Mój odruch, płacz. Autorskie. To Magby stworzył. Magby był u mnie subem bardzo długo. To jest S C P trzy tysiące jeden. Nie wiem, czemu piosenka Living on a Prayer się kojarzy z tym S C P-kiem. Musimy się wgłębić pewnie w tekst tej piosenki. W każdym razie no, sama historia S C P trzy tysiące jeden dosyć przykra jest. <clears throat> Ja piszę mem. S C P pięćset cztery. Tak! Pamiętam tego S C P-ka. To jest S C P, który w obliczu opowiedzenia nieśmiesznego żartu rzuca w ciebie pomidorem czy jakimś innym owocem, chyba, albo czy tam warzywem. To jest zabawny mem. <laughs> Bardzo dobry autorski mem. <clears throat> Nie wchodzić. Drzwi S C P sto sześć. G-Play. Dobra, idziemy tam. Nieuśmiechnięty G-Play. No nie jest to górnolotny mem. Prawdę mówiąc. Ale rozumiem pobudki stworzenia takowego. O, uważam, że ten mem, mem jest turbo lepszy. Papież w formie S C P sto siedemdziesiąt trzy. Ja jestem, jestem fanem memów o papieżu. Tylko taki za mało żółty ten papież. Uważam, że o wiele lepiej S C P sto siedemdziesiąt trzy byłoby wziąć tą żółtość i po prostu żółtego papieża w to wkleić. Okej, jest jakiś... Jest jakiś mem z kategorii wideo. I mamy S C P sto siedemdziesiąt trzy. Ja doskonale chyba wiem, o co tu będzie chodzić. <laughs> Okej. Memów wideo tutaj nie było jeszcze, chyba. W każdym razie... <laughs> Ja w ogóle lubię tego typu memy, ten, ten fragment jest zawsze zabawny. Yy, w każdym razie, no co, S C P zero siedemdziesiąt dziewięć gigachat, S C P sto siedemdziesiąt trzy nie gigachat i spłakany bachor. Yy, czy ja się z tym zgadzam? Zależy, ciężko określić. W ogóle to stworzył ten Panix. O M G. No I die. Kiedy patrzyłeś wiele razy na S C P zero dziewięćdziesiąt sześć w necie i nagle się dowiadujesz, że on istnieje, okej. <laughs> Okay. To było przerąbane, bo faktycznie... Znaczy odbijam, że to jest niemożliwe. To byłoby przerąbane, naprawdę. Hach, Jezu, a mem są w takiej rozdzielczości. Ha, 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 I successfully escaped from the facility. Wait, what's that big laser doing down there? <laughs> S C P sto sześć, I guess. Chyba, albo jakiś inny S C P. Też jest zabawny mem. W ogóle ten laser się nazywa H I D. H I D. I na przykład ten z micro hit, który jest w S L u, to jest właśnie mniejsza wersja tego laserka, ciekawostka. O, doktor Bright also doktor Bright. To też jest zabawny mem, go już widziałem. W każdym razie to jest... <laughs> No chyba nie trzeba dużo tłumaczyć. doktor Bright też doktor Bright. No, to nieśmiertelność doktora Brighta. S C P zero czterdzieści dziewięć. What am I doing with my life? Super, super mem. When S C P zero dziewięćdziesiąt sześć looks at the mirror. <laughs> Okej, to mnie śmiechło, przyznam szczerze. Eee... <laughs> Ale to jest też zabawne, co by się stało w takiej sytuacji. Jak ludzie gadają za twoimi plecami, to złam im kark. Yy, to jest chyba zmieniony mem z minionkami. Ja też jestem fanem memu z minionkami. W każdym razie yy, bardzo dobrze, jeżeli byście byli kiedyś S C P sto siedemdziesiąt trzy, to polecam też tak robić. Ale nie polecam nie łapkować tego filmu, warto go łapkować, więc łapkujcie, subskrybujcie, followujcie. Nagrywany na Twitchu, Twitch T V slash Gaborowatel, link w opisie, link do mojego Discorda również w opisie, na którym czytałem te memy z archiwalnego, archiwalnego kanału S C P Memy. Yy, już jutro odcinek Sons of the Forest na drugim kanale, wczoraj odcinek Sons of the Forest na drugim kanale, dzisiaj był odcinek Łejbierza z Sons of the Forest, ponieważ to jest codzienna seria, a już pojutrze odcinek na głównym kanale i przedwczoraj też był na głównym kanale. Do następnego widzowie, bye bye, hej.